Buenos dias, Wieczny Student z tej strony, uszanowanko wszystkim. Tutaj mój dziennik tradera, pamiętnik tradera. Dzisiaj kwintesencją, że tak powiem, główną myślą tego będzie to, że nie ma znaczenia to, co się dzieje na giełdzie, ale ma znaczenie to, co ty z tym zrobisz, jaką masz strategię, żeby wykorzystać różne scenariusze, które będą grane na rynku. I tutaj sobie zrobiłem taką małą ściągawkę, że tak powiem, plan wydarzeń, ale już widzę, że <laughs> nie dopisałem czegoś, więc dopiszemy tutaj. Zrobimy to tak. Inwestycja w siebie, trading i potem plan. Co dalej? Dobra, to jest live. Dlatego, że mi tak łatwo się nagrywa. Gdybym miał to wszystko przygotowywać, nie wiadomo jak, zajmowałoby to dużo czasu, a że tak powiem, tego czasu nie mam, bo zajęć mam bardzo dużo. To jest tak. I chciałbym Wam jeszcze pokazać, zanim zaczniemy. Ostatnio na wideo rozmawialiśmy o tym, że D X Y znajduje się tutaj w strefie popytowej ze względu na zasięg korekty tego ruchu tutaj tej jeden do jeden na poziomie tam około stu dziesięciu punktów. Skąd może reagować popytem i na wideo już reagowało i widzimy, że cały czas indeks dolara umacnia się w siłę. A teraz porozmawiajmy o tym planie. Generalnie tak, dolar, dolar, dolar. Dolar od kilkunastu miesięcy jest u mnie numerem jeden, jeśli chodzi o moje portfolio, z tego iż względu, że zyski z kryptowalut zrealizowałem do dolara i no, co się okazało bardzo dobrą decyzją, bo dolar się umocnił względem innych fiatów, pozwolił uchronić ten kapitał i teraz te dolary już generalnie wracają do gry, bo Bitcoin z poziomu dziewiętnaście dwadzieścia tysięcy dla mnie jest to bardzo atrakcyjna cena i w tej chwili skupiłem no już prawie czterdzieści procent mojego portfela wróciło do gry i generalnie w głównej mierze zainwestowane w Bitcoina, trochę też Ethereum i bardzo tak małe ilości B N B, C R O i Bacik. To jeśli chodzi o krypto. I to wygląda na ten moment tak. Jeśli chodzi o dalszy plan, to opowiem na, o tym za chwilę w punkcie dziewiątym, co dalej. Teraz tak, mm, był dolar, jest złotóweczka. Generalnie ja od dawna złotówki nie trzymam i myślę, że ten, kto historię zna, powinien również od tego jak najbardziej uciekać, bo to nie jest pytanie, czy złotówka, moim zdaniem, czy złotówka upadnie, tylko kiedy to się wydarzy.
<laughs> Bo kto prześledził historię, wie, że to się wydarzyło. I generalnie jeśli chodzi o mnie, to P L N-y trzymam tylko, jeśli chodzi o to, na takie, że tak powiem, bieżące wydatki. Kiedy wpadają mi wypki, generalnie część P L N-ów leci w akcje amerykańskie. To jest tak zwany system D C A, czyli skupuję akcje amerykańskie po prostu co miesiąc za wypłatę. Na przykład moja ostatni, mój ostatni zakup to był zakup Apple'a, jedna akcja i już kilka spółek mam skupionych, więc, więc fajnie patrzę na to długoterminowo. Jeśli przykładowo jest taki moment odbicia na giełdzie, no to nie skupuję póki co akcji, tylko wtedy czekam na korektę i wtedy się ładuję. Nie, nie chodzi mi o to, żeby celować w dołki, <laughs> bo i tak patrzę w długim terminie, ale jeżeli mogę kupić troszkę taniej, to jak najbardziej to się opyla, żeby gdzieś tam sobie upolować jakiś poziom i, i z tego poziomu kupić. Jeśli chodzi o złoto, srebro. Złoto kupiłem z zysków z kryptowalut już dwa tysiące dwudziestego pierwszego, sztabeczkę złota i trzymam sobie to. Srebro zacząłem skupować od początku tego roku i kupiłem kilka srebrnych monetek i, i cały czas gdzieś tam, e, jeśli chodzi o przyszłość, chcę trochę tego sreberka sobie dokupić. Tak, punkcik szósty, inwestycja w grunt. Generalnie nic wielkiego, grosze. E, taka spółka, która się zajmuje generalnie inwestycjami, można e, inwestować tam e, jakieś udziały w to za całkiem niewielkie pieniądze, więc dla spróbowania zaryzykowałem i no generalnie dwadzieścia procent w skali roku do zgarnięcia, więc spoko, myślę, że można gdzieś tam małymi pieniędzmi sobie było zaryzykować. Siódemka, inwestycja w siebie. Ja myślę ogólnie, że to jest najważniejsza inwestycja, jaką można zrobić, bo inwestycja w siebie wypłaca najlepsze odsetki. Jeśli nie wiesz, co robisz na giełdzie, to generalnie tylko D C A, i skupować sobie coś za jakieś drobne pieniądze, nie patrzeć na cenę, zamknąć oczy, ręce pod dupę i, i, i po prostu czekać na lepsze czasy. Ale jeżeli chcesz to robić z głową, no to musisz trochę poinwestować w tą wiedzę, dowiedzieć się tego, jak to robić. No i przede wszystkim nie, nie tylko musi być to giełda, ale różne, różnego rodzaju inne umiejętności. Ja też teraz zapisałem się, jeśli chodzi o inwestycje w siebie, na studia, yy, kierunek programista, <laughs> więc to też trochę będzie wyciągało pieniędzy z kieszeni, ale jeśli się w to zaangażuję, będę wytrwały, to w perspektywie lat może włożyć to naprawdę, naprawdę, może to oddać. Dobra, i ósemka trading.
Momento. Trading. Jeśli chodzi o trading, no to na trading przeznaczam około no, niecałe dziesięć procent tego, co, co, co mam w dolarze. dziesięć procent i to sobie tam handluję takimi mniejszymi kwotami, jeśli chodzi na wzrosty i spadki na krypto, aczkolwiek obecnie jest taki teraz moment na rynku, jeśli chodzi o B T C i E T H, że to w ogóle się nie rusza, idzie bokiem. No i, i, i jak dla mnie nie ma czego tam handlować, bo gdzieś tam skupiam się na świeczkach y, godzinowych, czterogodzinowych i, i dziennych. To są gdzieś tam moje interwały, jeśli chodzi o trading, które, które obserwuję. Dobra, i co dalej? Jaki, jaki jest plan? Dalej lecimy tak, że mm, co miesiąc standardowo akcje amerykańskie będę kupował <laughs> do, do, do usranej śmierci, taki jest plan. Inwestycja w siebie, no to wiadomo, też od, od, robię to od kilku lat, wkładałem w kursy, w książki, inwestowałem czas w to, żeby się uczyć, teraz jeszcze te studia do tego, więc, więc, więc taki jest plan. Trading, no cały czas codzienna, że tak powiem, analiza tego, co się dzieje na rynku. Jeśli jest jakiś układ na rynku, który pozwoli grać, to, to będę grał. A jeśli chodzi o P L N a, to P L N a standardowo będę się pozbywał. Jeśli, jeśli nie w akcje amerykańskie i, i inwestycje w siebie, no to na obecny moment, gdybym miał P L N-y, zamienił, zamieniałbym to na euro, które zresztą mam, i na funty, które względ, względem dolara ba-, bardzo się osłabiły, bo dolara jak dla mnie nie ma teraz sensu kupować, jest, no, jest teraz obecnie e, po zbyt dużych wzrostach, że tak powiem, i inwestycyjnie to gdzieś tam nie ma sensu, ale funt i euro się osłabiły, więc średnio w takim długim terminie bardziej euro i funt niż, niż dolar, jeśli chodzi o, o tak inwestycyjno-spekulacyjnie. No i tak by to wyglądało. I jeszcze trochę tych srebrnych monetek, złoto, jeśli trochę by tam spadło też, to, to myślę, że bym się nad tym mógł zastanowić. Tak wygląda mój plan i jeśli chodzi o Bitcoina i Ethera, może włączymy sobie tutaj wykres B T C, wykres B T C, wykres B T C. To tak, yy, kolejne poziomy, jeśli chodzi o kupno Bitcoina, mam na poziomie piętnaście tysięcy sześćset i dwanaście tysięcy dziewięćset, coś tutaj, coś takiego. I teraz generalnie tak, <laughs> jeśli, jeśli kryptoakcje zaczną odbijać fajnie, bo jestem trochę już załadowany i to pozwoli fajnie zarobić. Jeśli będą spadki, no to jeszcze lepiej, bo większość kapitału cały czas mam gdzieś tam w tym dolarze i będę mógł y, po niższych zakupach po prostu skupić więcej. I to jest, to jest na pewno, to będzie na pewno bardzo fajne, więc jestem gotowy na dwa scenariusze.
A ty zadaj sobie pytanie, na jakie, na jakie scenariusze jesteś ty gotowy, bo nie ma znaczenia, co się dzieje na giełdzie, znaczenie ma to, co ty z tym zrobisz. Tak to widzę. Dobra, na ten moment to wszystko. Trzymajcie się. Nara.